Siemanko, z tej strony Ciastko. Dzisiaj nagramy y, odcinek z Shakesem. Na pewno większości wam się nie chce przykładowo tych zbierać tych grzybków i tak dalej. Ale znalazłem taką fajną stronkę. Ona się nazywa Aragium. Aragium Świat Czwarty. Naciskamy sobie tutaj. Ja już nie będę zak- y, założymy sobie teraz konto. Tutaj dodaj postać. E, przykładowo nie wiem. Damy dalej. Weźmiemy sobie tego, go. Niekiedy tak la, gra się laguje, więc ja nic nie mogę poradzić. Dam sobie te włosy. To. I to zostawimy tą bliznę. Damy dalej. Przez M się zalogujemy. Tutaj damy. O. Sorki, pomyliło mi się tam coś z e-mailem i niestety musiałem wyłączyć. Czekaj. Ciast. O. I zobaczcie. Tu chodzi o to, że na początek gry dostajemy aż tysiąc grzybków. Mamy karczmę. Na razie tylko tyle, ale zaraz coś wam pokażę. Sobie pomiń. Widzicie? Już mamy nowe rzeczy. Już od osiemdziesięciu dwóch grzybków mamy to. Więc sorki coś tam za ten hałas, bo coś tam mi z okna mruga czy coś. No już, widzicie, mamy już ponad czterysta coś złotych. Dostajemy z tego. Weźmiemy sobie to.
Prawda? Mm. Teraz sobie chyba to weźmiemy. Nie. To sobie weźmiemy, ładnie wygląda. I zobaczcie, mamy ponad tysiąc złotych na koncie. Sobie od razu kupię tego najdroższego, bo ja mam tyle grzybków. Aha, i chciałem dodać, że y, co dzień za, y, co dzień dostaje się sto grzybków. I widzicie, nawet taniej jest u grzybiarza przez S M S a trzy sześćdziesiąt dziewięć, sto pięćdziesiąt grzybków. A no, na, na normalnym sakesie to jest, wiecie, tak trochę... Aha, i chciałem... No, i mamy wszystkie lochy odblokowane, oprócz tych tutaj. Co prawda. Bo jak się zrobi większość, to one się odblokują i potem można zawalczyć. Jak się pierwsze zrobi, to potem dopiero trzeba czekać na drugi dzień, żeby zrobić drugie. Tu mamy... Tutaj drugą ciemną stronę też mamy do zrobienia. Zaraz będziemy robili lochy, ale to później. W następnym odcinku wam to pokażę. Na razie tylko tak chciałem zerknąć, tak? Chciałem wam pokazać co i jak zrobić. Że takie w ogóle, że w ogóle takie coś jest. To już księgę tutaj dajemy, żeby mieć odblokowane. Już tego bitenu nie ma chyba nic fajnego. Chciałem miksturkę wam powiem. Ale jak widzę, nie ma nic takiego fajnego. Widzicie, jak tą broń sprzedam, dostanę już tysiąc czterysta złotych. To i tak mi jest niepotrzebne. Już mamy trzy tysiące sześćset. Pójdziemy jeszcze do albo tego gościa. Zakręcimy sobie kołem. No patrz, jak się trafiło. I tutaj zamiast trzech grzybków się dostaje dziesięć grzybków w kole fortuny. No znowu zakręcimy. No do... Doświadczenie wygraliśmy teraz. No kasę. Chociaż nam jest, nam jest niepotrzebna. Mhm. Dobra. Zakręcimy ostatni raz i idziemy do karczmy. Okej. Tu sobie w karczmie jeszcze zerkniemy, co tu... O, coś takiego jest. Nawet będzie może być fajne. Zobaczcie tutaj, o. Co prawda. Ten miecz mi się cały czas podoba, ale to trudno wybrać, bo... Hmm. A weźmiemy ten. Mhm, weźmiemy sobie to.
Tutaj sobie to jeszcze weźmiemy. Co nie? I tutaj to się wzięło. But, budki sobie weźmiemy chyba. No. Będzie lepiej jak budki. I tylko można, jak się ma tyle tego, to można tylko, tylko jedną albo dwie niekiedy. Napijemy się piwa. I znowu sobie to zrobimy. To takie ciekawsze chyba, co nie? Hmm. Tutaj będzie. Eee, ale to, bo nie diament, to wiecie, mogę sobie wsadzić i będę miał. I zobaczcie, w jak krótki sposób już nabiłem trzydzieści trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Złota. Pójdziemy sobie na arenę. A nie, to nie. Mamy, patrzcie, już mamy w tak krótki sposób, jeszcze mamy w ogóle taki level, co nie? To też się liczy, zalicza się do tego. sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden. To sobie weźmiemy. Te budki. I patrzcie. No wiecie, siłę sobie weźmiemy. No dużo. No. <clears throat> I teraz pójdziemy sobie na, sobie na arenę. Yy, go zaatakujemy. Wygraliśmy oczywiście, tylko to jest taki z... błąd gry po prostu, to jest taki. No teraz niestety przegraliśmy, ale to wiecie. Nie mam nic aż tak ulepszonego. Yy, tutaj mamy jeszcze karczmę. Zrobimy sobie na szybko karczmę. Jak widzicie, wszystko fajnie się robi, prawda? Mizan jest taki. No jedyny jest taki problem, że to się niekiedy, ale to bardzo rzadko, ale się laguje. Ale to zawsze coś. Takim czymś to można dużo zrobić. <clears throat> Pójdziemy sobie może do lochów, zrobimy sobie jedne lochy, o. Co nie? A brak miejsca mamy. Lochy sobie zrobimy. Jedne chociaż tylko. O, wygraliśmy, widzicie? Postać. Nie lepsze od naszych. Nie, lepsze, lepsze o wiele. Dobra. Zbrojownia.
No nic, już tutaj nic nie mogę zrobić. Um, <clears throat> ja już kończę. Jak wam się podobał filmik, like, łapki w górę, komentarze piszcie. I piszcie, jakie byście chcieli jeszcze, żebym nagrał gry albo cokolwiek. <clears throat> No to dzięki, nara.